Teraz, e, teraz w kwietniu dopiero na święta upierdoli.
No, chciałem na święta, ale mówię, nie no kurwa, trochę urosły, trzeba dzisiaj je obciąć.
Nie, Kruszek, nie obcina, ale ten, świnia się nie myje i też żyje, a brud powyżej dwóch centymetrów sam się kula, chłopie. To pierdol, to mycie.
Nie no, nawet są fajne, ładne.
Weź, weź tak rób, weź tak rób, jak będziesz siedział, się nudził i chuj, to tam będziesz kulał sobie. Na chuj ty się będziesz mył. Weź, kurwa! Bo bana dostaniesz, człowieku, to wygląda, kurwa, jakbyś niebezpieczny ten przedmiot miał tam, kurwa.
Już kurwa bardziej masz zajechane niż ten, niż Cejrowski, bo są przez świat, ty.
Częste mycie skraca życie.
Ja pierdolę, Kruszito. Nie dość, że na Tinderze jest, kurwa, jak ty byś przyprowadził jakąś babę tam, nie?
Ty. Kruszek, Kruszek, to mój pies ma ładniejsze.
Ta, ta baba, on jakby przyprowadził jakąś klientkę na chatę, ona by trzy minuty uciekała, bo by slalomem, kurwa, tam się zgubiła na tej chacie.
Dobra, kurwa, nie pierdol.
Ty dobrze, dobrze, że ja tego nie widziałem.
Patrz, co teraz robisz? Ty już bez obcinaczki, ty sobie po prostu ściągasz, tak? Czy co?
Obgryza, obgryza.
Co to robi? Ty, on se, kurwa, jakimś U S B to wyciągał, ty! On jest jebnięty, człowieku! On se jakimś, kurwa, kablem U S B końcówką to, kurwa, ścina, ty. On jest, kurwa, chory ten gość. Kurwa, ty widziałeś to? On se wziął końcówkę U S B, no, kurwa, i se zaczął, kurwa, obcinać to. Takie długie one są, że one się łamią, kurwa, w połowie, ty.
Zes... On zes... Zeskrobał jak ziemniaka, ty.
Nie, to jest, kurwa, nie wierzę, ty.
Pięć różyczek.
Ja. Ty otwórz, kurwa, klinik. Pa, jeszcze se powącha palce, nie wierzę.
Ja pierdolę, człowiek. Dzięki, Daria.
Co tu się stanęło się? Muła, a co ty, cytrynę piłaś, czy co tam się dzieje u ciebie? Oj, kurwa, nie.
Kurwa, ty, ty, ty nie grałeś tam, kurwa, w tej lekturze Hobbit, czyli tam jest z powrotem, ty.
Czy wy by nie chcielibyście ktoś języczkiem pomiędzy paluszkami przejechać?
Jest coś nienormalne.
Jak tam, kurwa...
Myślę, jak tak, jak, se, jak sobie ten, jak sobie tak poliżesz, to ci wyślę dwie róże.
E,
Lukas, błagam cię.
e, myślę, że tam, ej, tam, kurwa, pomie...
To ci mówię, to jest, kurwa, Kruszek, ale ty, kurwa, powiedz tak teraz normalnie, na, na, szczerze, nie? Czy ty się dobrze czujesz?
Ja?
No.
Wspaniale.
Stary, kurwa, ty więcej higieny.
Pomie...
Jak ty możesz, kurwa, paznokcie dwa miesiące nie obcinać i, kurwa, jakieś skarpetki przez tydzień, ty? One tam przyklejone były.
Tam, chwa, tam chwasty, tam chwasty muszą rosnąć, grzyby już słabnięte.
Jakie dwa miesiące, proszę cię. Trzy tygodnie nie obcinałem paznokci i już kurwa przeżywasz, że trzy miesiące paznokci nie obcinałem.
Od Sylwestra minęły sześć? Nie, pięć tygodni.
Co? Jakie pięć, sześć?
Sześć tygodni od Sylwestra?
Oj dobra, trzy tygodnie nie obcinałem paznokci i już taka afera.
Cztery i dwa?
Sześć, skarbie.
No to jak to jest? To tak, to kurwa pomiędzy palcami, co ty tam masz, kurwa, chwasty, kurwa?
Kruszek, ja jednak tego bigosu nie chcę, nie?
Nie, włosy.
Przestań, Lukas, będzie ci smakował.
Paznokciami w środku.
Rozumiem, <laughs> rozumiem Muła, że ktoś rozumiem Muła, że ktoś mnie wygryźć z TikToka, tak?
Ej, dobra, weź! Lukas, proszę cię. To do jedzenia to ja mam higienę, yy, jak to się mówi, na stuprocentowym yy, tym i ogólnie nikt się jeszcze nigdy u mnie nie zatruł jedzeniem, ani kurwa niczym, więc kurwa
A ile osób było?
Ja, myśl, ja myślę, że po takim bigosie to się uodpornili na wszystko.
na... <laughs>
To jest jak przyjęcie, to jest jak przyjęcie kurwa szczepionki na S A R. COVID dziewiętnaście.
Marcin, zamarynuj te pieczarki.
Jezus Boski.
Ja Kruszek zostanie wynalazcą, kurwa, tego, nie?
Nowego wirusa.
Ej, bigos, bigos, ej, słuchaj, bigos pod siebie, nogi w środek i o, ubijemy trochę.
A dzisiaj będzie grzybowa.
A Kruszek, a Kruszek teraz na patencie, że niby po nosku się drapie. To jest kurwa wariat.
Jesteście obrzydliwi.
Bo teraz niby, że tutaj się z wami śmieje, ale przez chwilę sobie niuchnie, kurwa, i niby się nic nie dzieje, nie? Ty.
Czekaj, dojdziemy do, do, do rówka, bo tam mnie też zaczyna swędzić.
Nigdy nie będziemy dochodzić, kurwa. To po pierwsze.
Na, ty, na plecach mech wyjebał.
Tam dywan jest, człowieku.
Jak to mech?
Mech ci wyrósł na plecach.
Nie no, ale raz w tygodniu jak się myje, to to ta woda tak spływa, taka ciemna.
Ej, koniec. Demon.
I rozumiem, po tej ostatniej naszej rozmowie, jak byłeś, przysz... jak, jak z roboty wróciłeś, nie?
Nie gryź.
Co usnąłeś, to nie było żadnego kontaktu z wodą.
Nie gryź. Nie gryź. Kurwa jebany. Ty, a mówią, że trole nie istnieją, kurwa, ty.
Ja pójdę dzisiaj chyba drugi raz się wykąpać, nie? Bo kurwa zaczęło mnie wszystko swędziać, nie?
Mnie też właśnie.
No ale po co się kąpać, kurwa?
Bez
Tu jest
Lepiej zaoszczędzić
powodu totalnie.
zero, no kurwa, ja to bym tutaj dzisiaj kole zero chyba bez, bez zero pił, ale niestety mam dzieci, kurwa, także...
muagir na wodzie. Nie no, czekaj, dzisiaj się wykąpię, jak Boga kocham.
No, trzymamy kciuki.
Jak chcesz... Nie, nie, idź, idź się teraz wykąp, my poczekamy na ciebie.
Naprawdę.
I weź tak, i weź tak kamerkę, żeby było widać, że naprawdę się go...
Bo ty pierdolisz. Nie, nie, niech on kamerki nie pokazuje.
Ale nie, nie, że go widać, gdzie ty, wariat jesteś.
Mokry niech chociaż przyjdzie.